Życie przedsiębiorcy jest trochę jak ta kamienica. Z zewnątrz wszystko wydaje się piękne, proste i przyjemne. Dopiero od środka widać, jak wiele trudu i przygotowań wymaga prowadzenie własnej firmy.
Od 14 roku życia, także technikum, studia, wszystko skierowane w kierunku budownictwa.
Nie wystarczy jednak mieć głowy pełnej wiedzy i dobrych pomysłów, bo chcąc nie chcąc ma się głowę pełną innych zmartwień.
Praca przedsiębiorcy w branży budowlanej to jest spędzanie całego dnia od 6 do właściwie 20 na budowach, tak? Organizowanie pracowników w różnych branżach, różnych firm budowlanych, zgrywanie tego wszystkiego, rozmowy z bankami.
Tym bardziej, jeżeli mierzymy się z tematem, który jest starszy od nas.
Specjalizujemy się w kamienicach, które mają przynajmniej 100 lat. One już wymagają generalnego remontu i dostosowania do obecnych jakichś tam norm.
Po tym wszystkim chciałoby się odpocząć i nacieszyć oko efektami swojej pracy.
Jest to coś, co widać, tak? Jest w centrum, jest bardzo piękne i przyjemnie jest się potem w niedzielę przejść obok czegoś, co się zrobiło i coś, co jest piękne.
Nie zawsze jednak można. Będąc przedsiębiorcą, nie wystarczy tylko dobrze mierzyć odległości i kąty, ale również należności wobec Urzędu Skarbowego, bo według prawa obowiązek poprawnego rozliczania się z podatków leży po stronie podatnika.
W momencie, kiedy spędza się cały dzień na placu budowy i to 360 dni w roku, no człowiek nie ma możliwości skoncentrowania się na przepisach o podatkach i w związku z tym no, musi to przekazać jakiemuś specjaliście. Także nie można być świetnym we wszystkim.
Tacy specjaliści w pracy również noszą cegły, ale raczej takie jak ta. To kilkusetstronicowe, napisane drobnym drukiem kompendium podatkowe. Mając je przy sobie i znając jego treść, można sprawnie obronić się na przykład w starciu z napastnikiem w ciemnym zaułku, ale również w konfrontacji z organami skarbowymi.
Nie muszę się zastanawiać, czy ja coś dobrze robię, czy źle. Jeżeli mamy kwestię kontroli podatkowej czy coś, to też jakby doradca podatkowy jakby tutaj jest moim przedstawicielem, on to prowadzi. Także ja mogę się skoncentrować na budowaniu domów i remontowaniu, a nie na wizytowaniu czy też jakichś tam kwestiach pisania wyjaśnień do urzędów.
Zostawmy jednak na razie ciężkie cegły i przenieśmy się w świat wirtualny. Jeżeli coś sprzedajemy w internecie, napisy, zdjęcia i cyferki mogą się wydawać bardzo nierzeczywiste. Rzeczywiste jednak są zarówno towary, jak i pieniądze, które za nie dostajemy. Nawet jeżeli nie zdajemy sobie z tego sprawy, Urząd Skarbowy może stwierdzić, że jesteśmy przedsiębiorcami, więc od zarobionych pieniędzy musimy zapłacić podatek.
Te osoby, które nie prowadzą działalności gospodarczej, no to generalnie nie powinny często, bo one mogą sprzedać coś, ale używane, coś, co kupiły i nawet nie jest używane, ale jakaś pojedyncza rzecz. Jeżeli coś robią, to tu częstotliwość. Chodzi o jak często dokonują tego rodzaju sprzedaży.
Bezpiecznie nie może czuć się też kupujący, bo w pewnych okolicznościach również musi zapłacić podatek.
Są po prostu takie rzeczy, które są na umowę kupna-sprzedaży i w ten czas podatek jest powyżej 1000 zł, jeżeli dany przedmiot, dany towar taką ma cenę, to trzeba opodatkować podatkiem od czynności cywilnoprawnych, czyli trzeba zrobić deklarację, trzeba zapłacić ten podatek.
Ten podatek wynosi 2% i jeżeli się go nie zapłaci, nie trzeba już więcej narzekać na pustą skrzynkę na listy, bo wkrótce może się ona napełnić namiętną korespondencją od Urzędu Skarbowego. Wtedy pozostają już tylko środki awaryjne.
Jeżeli przyjdą do doradcy podatkowego, to w jakiś sposób pomagamy, żeby wszystkie wyciągi bankowe i tak dalej dać, jakiś akt czynnego żalu niekiedy.
Podobnie jest w przypadku darowizn. Jeżeli przyjmujemy darowiznę, nie musimy płacić od niej podatku, ale musimy zgłosić to urzędowi w ciągu pół roku.
Zdarzają nam się bardzo duże darowizny przyjęli i pół roku jest na zgłoszenie tej darowizny, czyli deklaracji. Nawet zdarzają się tacy, którzy 1-2 dni po terminie, po tym półrocznym terminie przyszli. Nie, to jest termin nieprzywracalny, w związku z czym już potem nie ma wyjścia. A tak to mogliby nie zapłacić w ogóle podatku od tego.
W ekstremalnych przypadkach droga konfrontacji z Urzędem Skarbowym może zakończyć się na tych schodach, czyli w sądzie administracyjnym. Tutaj również doradca podatkowy może reprezentować klienta. Warto jednak roztoczyć nad sobą parasol ochronny, zanim zaczną się kłopoty. Doradcy podatkowi to ludzie, którzy zawodowo zajmują się rozwiązywaniem podatkowego węzła gordyjskiego. Wyróżnia ich to, że zgodnie z konstytucją, podobnie jak na przykład adwokaci czy lekarze, mają swój samorząd zawodowy. To trochę tak jak średniowieczni rzemieślnicy, którzy byli zrzeszeni w cechach. Należąc do cechu, trzeba było przestrzegać kodeksu etyki i ciągle się doskonalić.
Sposób podnoszenia kwalifikacji, podnoszenia tych swoich standardów określają nam zasady etyki i one mówią, w ile szkoleń doradca podatkowy musi w minimum odbyć w ciągu roku i izba jest od tego, żeby to kontrolować. Tak? Osoba, która nie spełni tych warunków, ma kontakt z rzecznikiem, a to chyba nie jest takie najmilsze.
Wychodząc z kancelarii doradcy podatkowego, możemy mieć też pewność, że nikt nie dowie się, jak wyglądają nasze finansowe sprawy.
Obejmuje nas tajemnica zawodu i wszystkich informacji pozyskanych w trakcie wykonywania swoich czynności i z tego tylko może nas na wypadek określonych sytuacji zwolnić sąd.
I także sąd dyscyplinarny czeka na doradcę podatkowego, który złamie tajemnicę zawodową. Jego sędziowie może nie są ubrani w togi i rozprawa nie jest tak spektakularna jak w sądzie powszechnym, wyroki bywają jednak surowe.
Sąd dyscyplinarny orzeka w składzie trzyosobowym i karami dyscyplinarnymi może być upomnienie, może być to nagana. Troszeczkę cięższe kary to są takie jak zawieszenie w prawie do wykonywania zawodu doradcy podatkowego. No i ostateczną karą jest zakaz wykonywania zawodu doradcy podatkowego.
Krajowa Izba Doradców Podatkowych to jednak nie tylko surowy skład sędziowski pilnujący zasad. Jej celem jest też propagowanie wiedzy o podatkach, chociażby po to, żeby dać młodym talentom szansę na wejście w zawód doradcy podatkowego, na przykład przez organizowanie konkursów. Pytania nie należą do najprostszych.
Na przykład dotyczą one rozliczania podatku od wartości dodanej w przypadku eksportu czy w przypadku transakcji wewnątrzwspólnotowych.
O dziwo są studenci, którzy potrafią cokolwiek z tego zrozumieć, a nawet odpowiedzieć poprawnie. Co więcej, podatki są ich pasją.
To jest tak trochę jak praca detektywa, szczególnie jeżeli chodzi o postępowania podatkowe. Tam trzeba się naprawdę wykazać. Przede wszystkim jest to zawód zaufania publicznego. Spotykamy się tam, wiadomo, z różnymi problemami, a doradca podatkowy daje mimo wszystko gwarancję tego, że będzie klient poprowadzony w sposób profesjonalny i mimo wszystko sprawa ma duże szanse zakończenia się z sukcesem.
Krajowa Izba Doradców Podatkowych współpracuje też z poznańskimi uczelniami, takimi jak Uniwersytet Adama Mickiewicza, Wyższa Szkoła Bankowa czy Uniwersytet Ekonomiczny. Doradcy prowadzą wykłady, warsztaty i zapraszają na praktyki.
Nasi studenci jako przyszli specjaliści na rynku finansowym, również na rynku szeroko pojętych podatków, mają możliwość korzystania z partnerstwa biznesowego zawartego z Krajową Izbą Doradców Podatkowych, z oddziałem wielkopolskim i właśnie u nich między innymi odbywać staże i praktyki.
Te praktyki są nie do przecenienia, to znaczy, że młodzi właśnie studenci mają możliwość zweryfikowania tej wiedzy, którą zdobywają na zajęciach, na wykładach, z wiedzą, którą jest to wiedza praktyczna. I tutaj jest o tyle to ważne, że ta wiedza dotyczy prawa podatkowego, czyli jak sami wiemy, jest to prawo niełatwe, skomplikowane, dynamicznie rozwijające się i zmieniające.
Coraz więcej studentów, szczególnie tych z Koła Naukowego Prawa Finansowego na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, wybiera zawód doradcy podatkowego.
Nie jest tak, że łatwo można zostać doradcą podatkowym. Aby być doradcą podatkowym, trzeba przejść określoną ścieżkę rozwoju, łącznie z egzaminem państwowym. I oczywiście studenci zdają sobie z tego sprawę.
I mimo wszystko podejmują to wyzwanie.
Dla nas jako doradców bardzo ważna jest ta część edukacyjna naszego samorządu, ale również jest to okazja dla pozyskania nowych talentów, stażystów do naszych kancelarii, osób, które chcą pracować w podatkach, są tym zainteresowane i włożą w to nie tylko swoją głowę, ale też odrobinę serca.
Dzięki temu sprawy podatkowe są we właściwych rękach, a przedsiębiorcy mogą skoncentrować się na tym, żeby ich praca cieszyła oko przez następne setki lat.